Oto jak złożyć stojak podłogowy Premium E R A sto. Najpierw sprawdźmy, co znajduje się w opakowaniu. Dwie śruby płytki podstawy, jedna śruba głośnika, jeden łącznik rur, cztery kolce podłogowe i nakrętki, cztery filcowe stopy, jeden uchwyt na głośnik, jedna płytka podstawy, dwie aluminiowe rury i jedna nakrętka na śrubę. Proszę pamiętać, że w tym filmie pokazany jest tylko jeden produkt. Dla dwupaku zamówienie będzie zawierać dwukrotnie większą ilość każdej części. Teraz zacznijmy montować stojak podłogowy. Wyjmij śruby płytki bazowej z aluminiowej rury. Zauważ, z którego końca są one wyjmowane, aby użyć ich później. Następnie przeprowadź wtyczkę kabla głośnikowego przez podstawę. Następnie przewlecz wtyczkę kabla głośnikowego przez rurkę w ten sposób. Zauważ, że to powinien być koniec rury, z którego usunięto śruby. Przymocuj podstawę do rury za pomocą dwóch śrub. Przed włożeniem złącza włóż wtyczkę kabla głośnikowego pod kątem do plastikowego złącza, jak pokazano na grafice. Następnie przepchnij ją z lekkim wysiłkiem. Teraz, jak pokazano, przełóż wtyczkę kabla głośnikowego przez złącze w ten sposób. Następnie poprowadź kabel przez drugą aluminiową rurkę. Gdy kabel przejdzie, połącz dwie sekcje. Zainstaluj dołączone kolce podłogowe i nakrętki dla dodatkowej stabilności i estetycznego wyglądu lub użyj dołączonych filcowych nóżek do gładszych rodzajów podłóg. Następnie przymocuj uchwyt głośnika do aluminiowej rurki. Upewnij się, że uchwyt głośnika jest solidnie przymocowany bez szczelin w miejscu połączenia, naciskając delikatnie centralnie nad rurką na mocowaniu głośnika. Następnie podłącz kabel głośnika i umieść głośnik na stojaku. Zabezpiecz głośnik na miejscu dostarczoną śrubą. Na koniec przykryj śrubę dołączoną nasadką. Ten statyw ma całkowitą wysokość tysiąc sto dwadzieścia milimetrów lub czterdzieści cztery cale od dołu statywu do górnej części głośnika. Wysokość stojaka od dołu do dolnej części głośnika wynosi dziewięćset trzydzieści pięć milimetrów lub trzydzieści sześć cali. Dzięki oszczędzającemu miejsce designowi, niskoprofilowej podstawie, która mieści się pod kanapą.